Nie muszę walczyć.
Wystarczy, że jestem. Moja wartość nigdy nie znika. Jestem tu po to, by jaśnieć. Jestem wolnością, a nie cieniem. Ufam drodze, którą wybieram.
Jestem kompletny. Jestem kompletna.
Tu i teraz.
Jestem godny oceanu zdrowia.
Jestem godna czystej miłości.
Przyjmuję najlepsze z najlepszych.
To moje prawo.
Życie to dla mnie miłość, a nie test.
Wystarczy, że bije moje serce.
Niosę w sobie światło.
Czerpię ze źródła.
Czerpię ze źródła.
Jestem miłością.
Jestem światłem, które lśni.
Jestem pełnią zdrowia i radością życia.
Jestem zaopiekowany w życiu. Jestem zaopiekowana w życiu.
Jestem cudem.
Jestem mocą.
Jestem boską istotą.
Po prostu jestem. Jestem.